Kacper, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z gry w Brawl Stars. I dzisiaj 20 ranga na Blue Megabox. Nie wiadomo, co wygra, więc... Kurde, nic nie ma. Nie wierzę. Ale 12 do Bulla. Nic nie ma w tej skrzynce. No to nie wierzę. Po prostu tragedia z tymi skrzynkami. Skrzynki mnie po prostu wnerwiają, a my dzisiaj gramy w okolicy skarbca i chyba będziemy... Tak, to polega na bronieniu, więc biorę ośmiobitowca, bo mi się na tym trybie fajnie gra, albo Pamkę. Nie wiem, może wezmę jednego ośmiobitowca, bo on ma więcej, on ma może mniej HP, a jego ult jest bardziej przydatny, bo odlecza HP troszeczkę, jakby coś takiego i dodaje więcej mocy, więc moim zdaniem jest lepiej grać ośmiobitowcem. No nie, no fajnie, fajny jest taki duet ośmiobitowiec i Pamka, bo oni mają takie fajne super ataki i to się bardzo w tej grze przydaje, żeby tą grę wygrać. To się bardzo przydaje do tej gry. Lamusiarska Piper, tyle powiem. Nie no, na razie to tak średnio bym powiedział. O, już się zrobiło ostrzej. Dobra, fala czwarta. O, zaraz będzie fala piąta, od fali piątej, nie, fala od fali dziesiątej powinien być ten taki wielki Janusz powinien być. Dobra. Ej, nie no, nigdy nie grałem Piper na tym trybie. Czemu mam takie lagi? Wiecie co, taktyka. Mówiłem, teraz idzie wielki Janusz. Ja idę do niego na razie, żeby go spowolnić. O kurde, oczywiście na ostro. Pomóż mi z tym botem. No i moi sobie teraz nie poradzą oczywiście. A ile ja ticketów? Wziąłem jeden ticket, o to w sumie to dobrze, że wziąłem jeden ticket. Zapomniałem ten.
No nie, i giniemy. Kurde, no fajnie się grało. Tylko że szkoda, że gram z Piper na tym trybie. Ale nas otoczyli, widzicie? Kurde, Pamkę może jednak wezmę. No właśnie o to mi chodzi, bo może Pamkę wezmę, bo ona ulecza. Mało mi da. No, wiedziałem. Chwila, na razie wezmę dwa, bo chcę mieć równe 10. I teraz wezmę może Pamkę. O, mogę ją ulepszyć, fajnie. Bo chcę wyrównać ten do dziesiątki, a potem zagram pełno, bo to bez sensu ten. Właśnie. Nie no, kto wziął Billa ten tryb? Oczywiście Rusek. Typowe. No, fajnie, że jestem z ośmiobitowcem, bo ja z ośmiobitowcem mam fajnego ulta. Jeszcze fajnie i mi się Pamka ładuje. No i Pamce się ładuje szybko też ult, to też jest jej plus. Szybciej od ośmiobitowca. No ale na próbę chciałem z nim zagrać. Dobra, uratowałem typowi życie. Chyba. Nie wiem. XD po prostu. Tak przy tej grze mam frajda. Inna nigdy gra mi tak dużo radości nie sprawiała. Albo złości, to też. O, co mnie uderzyło? Dobra, ja idę do bota, a ty, ja idę do bota, bo to się bardziej opłaca, bo się spowolni. Typowe! Co to ma być, stary? Nagary. Co to? Kurde! Jaki on agresywny. Dobra, jest, obroniliśmy się, fala dziewiąta. No i źle ulta postawiłem, on był wcześniej dobrze. Dobra, nie no, w sumie to z dwóch stron. Taktycznie po prostu. Zobaczcie, jak to jest porozstawiane. Taktyka, ziomy.
Widzicie, jak mi się fajnie szybko ładuje ten ult? No zobaczcie sobie sprawę, bo Pam się chyba moim zdaniem ze wszystkich zadymiarzy najszybciej ładuje ult. To jest właśnie w tej grze fajne, bo ta gra ma czasami plusy, czasami minusy, bo wcześniej gdy się na niej grało, jeszcze to wtedy była taka stara wersja, co ja, to Brawl Stars miał takie lagi. Wytrzymaliśmy 2 minuty i 57 sekund, a mamy nadal 100%. Co jest z tą grą nie tak dzisiaj? No kurde, każę tej papce. Au! No, strzelać do niego. Dobrze mi. A, nie, nie, zginę, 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 zaraz zginę, zginę, zginę. Zginę, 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 zaraz zginę, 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 nie, nie. Zginę, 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 no nie. No zostaw mnie. No i super, wiedziałem. Tylko ta Bea została, nie. To żeśmy bitowiec. Ale co to było w ogóle? No teraz 80%. Pamka widocznie jest moim faworytem na ten tryb. Dobra. Nie!
Bo tam nie grałeś na PS-ie? Czemu?
No bo mam ten, no bo po prostu mi się nie chciało włączyć gra. Ja nie wierzę. Nie, i przegraliśmy to już.
Pokażę. Siądź, Kacper.
Ej, kto na ten tryb normalnie bierze ten?
Kolta?
Nie, nie Colta, tylko na ten tryb kto normalnie bierze Bea.
Nie wiem, jest co.
No na ten tryb.
Ty nieźle wytrwaliście.
No super po prostu, a ja użyłem.
Mogę z wami, ja wezmę Pam, ty weźmiesz tego ośmiobitowca.
Dobra.
Czekaj, muszę ściągnąć internet.
Się będzie pewnie lagował. Dobra, gramy. Przepraszam za tą rozmowę z moim kuzynem, no ale była interwencja potrzebna. O kurde. Nie, to już koniec. 5 minut i 10 sekund. Nie no, to w sumie długo.
Ile biletów postawiłeś?
Dwie, a później postawię 10, dobra.
Kurde. 5 minut i 20 sekund, ale to też dobry czas. Otworzyłem na początku megaboxa, zgadnij, co mi wypadło. No właśnie. Ale mam... Nie ma nic. Czekaj, wezmę 10 ticketów. Kurde, nie! Nie, co ja zrobiłem? Ja chciałem normalnie wziąć tikety na razie, a potem ciebie przyjąć, a potem weszłem. Potem weszłem.
Do naszego klanu? W której sprawie stopca?
Nie wiem.
Ja jestem tu. Ci powiem. Ty byś był. Ty byś był.
Przed tobą na bank.
Ty byś był tu na 16 miejscu, na 15 miejscu.
Ale wiesz, że ja mam 9000?
Ty gdzieś.
Wiesz, że ja mam 9...
Pamiętasz?
Kura, ale ty masz fajnie. No, no bo masz pana Pi, on jest dobry.
Czemu?
On jest dobry.
O!
Piszcie w komentarzu, czy pan Pi jest dobry. Bo pan Pi jest dobry dla mnie, tylko że szkoda, że dali mu tak mało HP. Tylko szkoda, że mu tak mało HP dali.
Co? Oliwier wydropił go. Oliwier wydropił ty.
Nie no, Oliwier ma widocznie farta. Jakby ktoś nie wiedział, co to Oliwier, kim jest Oliwier, to jest mój kuzyn.
Ale nie bój się. Nie bój się, on ma już inne konto. Nie, bo...
Nie no, ale wiesz, kogo bym chciał bardziej od pana Pi?
Tak.
Maxa. Bo Max jest dobry.
Oliwier go miał. Ale Oliwier go trafił, jak miał 500 pucharków. Kasper ma Spike.
No nawalaj do niej! Nawalaj do tego bota! Nawalaj, nawalaj, nawalaj! Dobra. Fala ósma.
A jak wziął 500 gemów, to co byś kupił? Megaboxy Santiago.
Sediego. A wiesz, kogo ja mam w ofercie ten w sklepiku?
To
Pana P i Sandy. Za 30 gemów. Nie opłaca się kupować za gemy skinów. Moim zdaniem się bardziej opłaca, wiesz co? Kupować za gemy ten megaboxy czy na skrzynki.
ile mam procent na legendę? Bardzo małe.
No a mi się jakoś z tej skrzynki legenda dropnęła.
Ja mam legenda rezoluta 0.1161.
Ha, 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 ha. Ja mam więcej.
No bo kiedy ja trafiłem za 5000 pucharków w Megaboxie.
Jo, piciole! Jak się na nas teraz rzuciły typy.
No i fala 13, ale elo ziomek.
Wygracie.
Nie da się w tej grze wygrać.
Wiem, tylko tak.
Tylko przegrać.
A jakbyś zamiast Spike'a trafił Leona?
No to w sumie to by był w raju po prostu. Wiesz, że ja dobiję za niedługo bólem na 20 rangę?
To ile ty masz pucharków? Kurde, ty megabox otworzyłeś?
No. I oczywiście nic nie wypadło.
Ja to mogę sobie jeszcze.
Kurde, nie, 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 nie.
Bo nie ma.
Uff. Nie, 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 no co wy agresywni tacy. Nie no, w sumie to akurat ich rola, więc nie wnikam w to, co powiedziałam.
Nie.
Ale będzie dłuższy odcinek. Może następny odcinek będzie z tobą, bo ja już go będę musiał kończyć. Tak, będę go musiał kończyć, tylko wykończę te tikety.
Pokazać ci coś?
No.
Patrz. On ma mniej pucharków od ciebie, a ma Leona.
No to ma farta.
I ma wszystkie epiki.
No i? No to ma farta i tyle ci powiem. No bo ciężko mieć taki fajny ten. Zostawcie! Zostawcie nas! Nie, no to już przegraliśmy, to już przegraliśmy.
Legendarny Leon.
To już kurde przegraliśmy. Ale zobacz, to już przegraliśmy. No i koniec.
Pan Patrz ci zaśpiewa.
XD. Ale to chyba nie jest człowiek, tylko robot. No nie, pluszowa zabawka. Ojej, sorry, przyjmuję cię. No, jeszcze raz mnie zaproś. Zapomniałam twojego niku. No i mam skrzynkę.
I zostawiam
No i nic.
ty wejdź ośmiobitowca.
No i to będzie ostatni odcinek. Już, tylko powiększę tikety.
Ośmiobitowca weźmiesz?
To będzie już chyba ostatni. Nie, bo jeszcze ten. Ośmiobitowiec, ośmiobitowiec. Mogę ulepszyć go? Tak, mogę ulepszyć.
Szósta.
Dobra. I'm play game into the game.
O! Dwa ośmiobitowce.
XD.
Nie znam.
Ale ja bym chciał...
Jessie by się przydała.
Nie wiesz co, ja bym chciał mieć Pam, bo mi się nią lepiej gra niż ośmiobitowcem.
No możesz mówić.
No dobra, trudno. To musisz się jeszcze nią lepiej nauczyć grać, więc ci ustąpiłem. Ale fajny team, dwa ośmiobitowce i ten. Dwa ośmiobitowce i jedna Pam, nie? No po prostu najlepszy team na świecie. Przydałaby się jeszcze ten.
Jessie.
Nie, przydałby się jeszcze El Primo.
Nie. Patrz, ile my ich zabijamy już. Ja nawet ich nie mogę dotknąć. Przecież wy sobie sami poradzicie beze mnie.
Nie no, graj też. O, właśnie nerfienie się w tym, zapomniałem o tym, to jest fajny sposób.
Idzie ktoś. Czy zdechłaś? Zostaw.
Ale czy...
Nie tu! Jaki debil. Nie. <gasps> On to ma dalej 100%. Ja cię błagam, postaw. Dziękuję. Moc kutaska. Kutaska.
Ale po co ten debil w tamtym miejscu to dał? A nie, bo w sumie wiesz, dlaczego się na dwóch ośmiobitowcach nie poleca ulta? Bo to bez sensu. Bo to ci i tak... A nie, no w sumie to troszeczkę ma sens.
Dobra, lecę.
Wiesz dlaczego? Bo to podwaja ci tyle ten damage'a, ile tam jest, więc to w sumie akurat fajnie, gdyby było trzech ośmiobitowców. Help! Help!
Patrz, co postawiłem.
Brawo, nowe osiągnięcie po prostu.
Dobra, tutaj wyjdź. O kurde. Ej, gra się zaczyna robić trudniej, co?
No. Kurde, ale nie no.
Ale się, jest plus. Po dalej mamy lecznicze i to podwajanie. Gdzieś by się przydała.
O, no fajnie, gdyby nam dali jeszcze Jessie.
Ja ulta jeszcze nie zużyłem, jak to się skończy. Ciekawe, ile przetrwamy. Kacper, ty tam idzie gówno. Gdzie on to postawił, jest znowu.
Nie no, on to postawił, żeby ich spowolnić. Nie no, w sumie to troszeczkę mądre.
No i zdechnie.
No i zdechnie, do widzenia.
A nie.
Ale my to wykorzystaliśmy.
Kolejne. Ej, teraz trudno jest. Ja was... Ej, teraz trudno.
No i leżymy, leżymy teraz. Ja ci mówię, że teraz leżymy, teraz leżymy. Kurde. Dobra, uff, zdążyliśmy.
No i najgorszy boss. Czy jest gorszy?
Oczywiście najgorszy ten pan. Spowolnię go. A, w sumie to akurat lepiej, bo... Ale nowa, napierdzielaj! Dobrze.
Jest!
Dobra. Muszę teraz znowu mieć ulta.
O nie, teraz mam... To jest najgorzej.
To zdech.
Tamten typ.
Jakby coś, to ja jeszcze nie mam ulta.
Dobra. Za niedługo muszę skończyć ten odcinek.
Łe.
Za niedługo w następnym odcinku z Brawl Starsa będzie o tym, że dobijam bólem 20 rangę.
Jutro jedziecie gdzieś na noc, słyszałem.
Gdzie? Nie wiem. Nic o tym nie wiem. Zobacz, ile mi brakuje do ulta.
Przyda się, czy nie?
Ej, zobacz, ile mi do ulta brakuje.
Przyda się leczenie, czy nie?
Przyda się. Piona. Wygramy to. Na bank będzie więcej niż 5 minut, jak tak dobrze będziemy nadal grali. Na pewno to wykrakałem teraz. Na bank. No i wykrakałem to. Albo... Kurde, ej nie no! To jest wnerwiające. Kevin, mama! Nie no, w sumie nam te ulty pomagają ich spowolnić, więc też jest to...
No i kolejny robot.
Tak.
<gasps> Jakie wielkie. Ej. A ja się tego najbardziej boję.
No nie... Nie wierzę, fala 22, jak teraz będzie very hard.
No nie! Ile oni mają życia? O Jezus.
Mówiłem, że teraz będzie very hard. Ja nie wiem, co tu się dzieje po prostu.
No chociaż niech będzie 5 minut. Chociaż 5 minut.
Kurde! No i będzie 5 minut, no ale co z tego? Kurde.
Dobra. Dobrze coś poszło. Gdyby była dziecko.
Przeczytać ci mój najlepszy czas na tym trybie? Ile dostałem? Matko Boska.
Ja nie wiem. Ja nawet nie mam skrzynki.
Nie ma nic. Super. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Elo, elo.